Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na czytaniu ogólnym na miesiąc czerwiec bieżącego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Karty są już potasowane, teraz je przełożę i za chwilę przejdziemy do czytania. Po czytaniu wylosuję dla Was jedną kartę z serii Potęga Myśli, Odnajdź siłę w sobie. Tutaj one leżą. No i moi drodzy, tradycyjnie przypomnę, że czytanie jest ogólne, tak? Nie z każdym zarezonuje, jest to zupełnie normalne, logiczne, ponieważ każdy z Was ma inne życie. Więc wybierajcie tylko te karty, które Wam pasują, resztę odrzućcie. No i cóż, zachęcam, żeby odsłuchać sobie film ze swoim znakiem ascendentalnym. Być może tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. A teraz już przechodzimy do rozkładu. Zobaczymy, z jaką energią spotkacie się, kochane wagi, w czerwcu. Energia, z jaką wchodzicie w miesiąc czerwiec, to kochankowie. Co lub kto pomaga bądź przeszkadza? Pięć kielichów. No, jakiś zawód miłosny chyba. <laughs> Wasze działania w miesiącu czerwcu. Świat. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Giermek buław, paź buław. O kim, o czym waga myśli? Co planuje, co analizuje w czerwcu? Osiem buław. Połowa miesiąca. Dziesiątka kielichów. Wasze czynniki wewnętrzne, czyli jak wy czujecie, postrzegacie całą tą sytuację. Jak się w niej odnajdujecie? Rycerz buław. Obawy, nie obawy. Wróć. Czynniki zewnętrzne, przyjaciele, znajomi, rodzina, współpracownicy i ich wpływ na Was. Giermek kielichów. Obawy bądź nadzieje. Głupiec. I moi drodzy, koniec miesiąca. Rycerz monet.
No dobrze. W tle czytania mamy pustelnika. Oj, waga czuje się bardzo samotna, za kimś tęskni. Szuka towarzystwa, ewentualnie w odwrotną stronę. Potrzebuje spokoju, ciszy, dystansu, izolacji, żeby pewne sprawy sobie przemyśleć, podjąć mądrą i właściwą decyzję. Eee, mądra, zodiakalna panna udzieli Wam jakiś rad i wskazówek, ktoś bardzo doświadczony. Moi kochani, co w pracy? Jesteście rozczarowani jakąś współpracą, albo nie udał się jakiś biznes, albo spółka z bliźniakiem na przykład, mm, bądź ze strzelcem. Mieliście jakiś pomysł, bardzo się w to zaangażowaliście, byliście podekscytowani, że to wyjdzie, no niestety się nie udało. Jeżeli pracowaliście na etacie, na okresie próbnym, być może była to praca gdzieś na wyjeździe, no to też niestety nie wygląda to tak pięknie, jak Wam było obiecywane. Myślę, że niektóre wagi będą chciały tutaj zakończyć współpracę. Jeżeli pracujecie za granicą, bardzo tęsknicie za domem, ale to bardzo. Za bliskimi, za dziećmi, za mężem, żoną, partnerką, partnerem, za rodziną. Za tymi, których kochacie, za tymi, których e, szanujecie, z którymi tworzycie świetne relacje. Dobrze, kochani. Wasze działania, karta świat, więc tutaj coś chcecie zakończyć i wejść w coś nowego. Być może już od dłuższego czasu dojrzewacie do tej decyzji, jesteście wręcz pewni. Być może teraz przyspieszacie czasu. Jeżeli szukacie pracy, praca przez internet, bądź przeglądajcie oferty, bardzo szybko coś nowego znajdziecie. I tu będzie naprawdę fajna współpraca, możecie zarobić wreszcie konkretne pieniądze. To może być praca z dziećmi, to może być biznes jakiś rodzinny, to może być opieka nad kimś, jakaś pomoc społeczna, ale też, kochani, jakaś praca, no, w której jesteście albo wykształceni, albo pasjonujecie się czymś, tak? Czyli takie przyjemne z pożytecznym. Mm, jako nauczyciel, pedagog, opiekun, przedszkole, żłobek. Zwłaszcza jeżeli jesteście po studiach, macie wykształcenie, no i oczywiście długoletni staż pracy.
Więc tutaj w, w coś nowego wchodzi waga. Oczywiście niektóre wagi być może utraciły pracę, bądź jeżeli szukacie, podejmujecie się różnych, ale to jest okres próbny, jakieś przeszkolenie, nie odpowiada Wam, dziękuję, do widzenia, szukam dalej. Więc to nie jest tak, że waga siedzi i czeka na zbawienie, tylko działa. Robi wszystko w tym kierunku, żeby tę pracę znaleźć. I wydaje mi się, że w czerwcu tę pracę znajdziecie, będziecie bardzo zadowoleni, tutaj najbliżsi też, wreszcie będziecie mogli się spełniać, pracować w miłej, fajnej atmosferze, robić to, co lubicie, w czym się sprawdzacie, w czym jesteście prawdopodobnie fachowcami. Wasze nastawienie, rycerz buław. Rycerz buław jest bardzo ambitny, jest bardzo pewny siebie, chce się wykazać, tak? No dąży do tego króla, więc tutaj będzie ciężko pracował, żeby zdobyć uznanie, żeby spełnić swoje ambicje zawodowe, żeby osiągnąć sukces i pokazać, mogę, potrafię, jestem w tym dobry. Więc tutaj fajna taka energia. Samodyscyplina, taka motywacja, ruch, więc nie siedzimy w miejscu, nie biadolimy, nie urzeka, nie narzekamy na siebie, nie użalamy się nad sobą, tylko działamy sprytnie, dynamicznie. Nowe jakieś pomysły waga ma i na pewno będzie chciała je spełnić. Jeżeli wyjazd, to się wiąże tutaj z wyjazdem bądź współpracą, nawet z jakąś firmą międzynarodową, zagraniczną, nie wiem, o co chodzi, ale czy wracacie, czy wyjeżdżacie z zagranicy, to tutaj i obie sytuacje wychodzą korzystnie dla Was. Dobrze. Co przed Wami, czyli połowa miesiąca, dziesięć kielichów. Będziecie bardzo szczęśliwi i zadowoleni. Strzał w dziesiątkę. Wreszcie mam pracę taką, jaką chciałem mieć. Chciałam mieć. Bardzo serdecznie jestem e, przyjęty w gronie e, pracowników. Miła, fajna atmosfera, rodzinna atmosfera. No nie wiem, może tutaj jakieś uzdrowisko, hospicjum, no nie wiem, jakiś ośrodek wypoczynkowy, no coś, co po prostu e, spełnia Wasze oczekiwania, ale przy tym właśnie dużo rodzin korzysta z tych usług, bądź, bądź no nie wiem, tych produktów, które wytwarzacie, że, że fajny, częsty jest kontakt z ludźmi, rodziny z dziećmi tam przyjeżdżają, może właśnie jakieś, um, jakiś hotel, jakieś kwatery, no też tak może być, jakieś spa. Każdy tam sobie dopowie, na pewno będziecie bardzo zadowoleni. I tutaj fajne zarobki, no, wygląda to obiecująco. Dobra propozycja z zewnątrz, ktoś jest dla Was życzliwy, więc wykorzystajcie to. Czego się obawiacie? Co z dziećmi, co z rodziną? Więc tutaj no, te wagi, które gdzieś wyjeżdżają w jakąś podróż, wiadomo, i Wy będziecie tęsknić, i dzieci będą tęsknić. Jeżeli Nie chodzi o dzieci, no to zastanawiacie się, czy nie ryzykujecie tutaj zupełnego przebranżowienia być może swojej firmy, zupełnie nowej dziedziny zawodowej, w którą wchodzicie, tak? Być może tutaj pracowaliście fizycznie, a teraz będziecie musieli być jakimś terapeutą, no nie wiem, doradcą, bądź no, zajmować się zupełnie jakąś inną czynnością. Kielichy to, to może być wiele miłych, przyjemnych zawodów, w zależności co kto lubi. Więc tutaj dopasujcie pod siebie. Praca z dziećmi w przedszkolu, w żłobku, jako opie-, jako opiekun, jako pedagog. E, ja, rehabilitacja z dziećmi, tak? Dom opieki, dom dziecka też może być. Kochani, koniec miesiąca wyjeżdżacie w tą zaplanowaną podróż. Oczywiście niektóre tylko wagi. Inne być może zostają w domku, ale pomalutku, pomalutku rozwijają skrzydła w pracy. Wreszcie, no, praca być może ciężka, ale wreszcie zarabiacie takie pieniądze, jak chcecie. Dobra współpraca z zodiakalną rybką, zodiakalnym bykiem, lwem, bliźniakiem, panną. Jak najbardziej tak. Więc tutaj widzę rozkwit zawodowy. Nie od razu na hura, ale drobnymi kroczkami dążycie do sukcesu. Jeżeli chcecie pożyczyć jakieś pieniądze, dostaniecie pożyczkę. Jeżeli staraliście się o jakąś dotację, dofinansowanie, jakieś zapomogi, też te pieniądze spłyną na koniec miesiąca. Ktoś się z Wami rozliczy, być może, nie wiem, ze skarbówki dostaniecie jakiś zwrot, e, może dłużnik odda jakieś zaległości, niekoniecznie finansowe, może jakieś przedmioty wartościowe ktoś od Was pożyczał i odda. E, uda się uregulować jakieś zobowiązania, spłacić też być może jakąś pożyczkę, bo tutaj waga naprawdę stanie na nogi. Dobrze, moi kochani. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o zdrowie, hormony tarczyca, uważajcie na to. No i, i panować nad swoimi lękami, jakimiś fobiami, jeżeli leczycie się na depresję, zwłaszcza od dłuższego czasu. Jakieś choroby też starcze, przewlekłe. Te wagi, które chcą przejść na emeryturę bądź rentę, wahają się jeszcze z tą decyzją.
Tutaj jak najbardziej działajcie. Działajcie już na koniec czerwca, być może dostaniecie pierwsze pieniądze.
Więc składajcie podania, dowiadujcie się. No, w głowie macie ósemkę buław, więc chcecie tutaj naprawdę dynamicznie mm, rozwiązać jakąś sprawę, tak? Porozmawiać z kimś, nawiązać nowy kontakt, nową znajomość, ruszyć z jakimiś sprawami do przodu. Niektóre wagi wezmą pod opiekę do siebie, do domu jakąś starszą osobę z rodziny, seniora, seniorkę. Zaopiekujecie się mamą, tatą, babcią, dziadkiem, bądź jakąś osobą, może sąsiadką, która na przykład za opiekę zapisze Wam mieszkanie.
No kto wie, no też są takie sytuacje, moi drodzy, ale tutaj widzę, że chcecie właśnie jakąś starszą osobą, która jest samotna, być może niedołężna, zaopiekować się. I już pod koniec czerwca, no te plany będzie waga realizować. Będzie się przygotowywać cały czerwiec do tego, yy, więc być może pod koniec czerwca już ta osoba z Wami zamieszka. Ona będzie Wam bardzo wdzięczna. I teraz co, z, jeżeli chodzi o związki? No właśnie. Jest rozdrapywana jakaś przeszłość. I teraz tak. Może waga sobie flirtowała, może wchodziła w jakieś różne relacje, a może po prostu była z kimś w związku. Ten związek się rozpadł, ale ma dzieci z tą osobą, czyli, czyli nie jest sama. No i wydaje mi się, że tutaj mentalnie, jeżeli jakieś krzywdy jeszcze pamiętałyście, jeszcze w jakiś sposób Was to boli i smuci, tutaj definitywnie to kończycie. Decydujecie, że wchodzicie w nowy etap życia, że koniec z jakąś żałobą, koniec z jakimś użalaniem się nad sobą, koniec z zastanawianiem się, co by było, gdyby było. Rodzina Was wspiera, najbliżsi Was wspierają, wiecie, że musicie się teraz zająć dziećmi i po prostu żyć, dalej żyć spokojnie, szczęśliwie. Więc tutaj e, niektóre wagi być może się przeprowadzą gdzieś za granicę, bądź nawet do innego miasta, żeby no, nie mieć wspomnień być może z jakąś lokalizacją, gdzie żyliście tutaj z osobą, z którą się rozeszliście. Natomiast też uciekając od tych wspomnień, e, skupiacie się na pracy. Jakaś rybka chce Wam pomóc, chce Was e, wesprzeć emocjonalnie. To może być Wasza córka, ale niekoniecznie wnuczka, bądź jakaś przyjaciółka, ktoś, kto po prostu dobrze Wam życzy. Eee, tak, no bo to dziecko jest ewidentnie, więc, więc pomalutku e, stabilizujecie swoje życie, stajecie na nogi, tak? Otrząsacie się tu po jakimś rozstaniu i dajecie sobie radę. Niektóre wagi już poznały kogoś nowego i na razie jest to przyjaźń, ale ta osoba jest otwarta na, na rozwijanie tej znajomości, natomiast nie naciska, bo być może zna Waszą sytuację, to co przeżyliście, więc na razie na stopie przyjacielskiej. Zobaczymy, co dalej z tego będzie, więc jeżeli jesteście zainteresowane wagi samotne, umówcie się na randkę, na spotkanie, bawcie się, wychodźcie, odetnijcie się od poprzedniego etapu Waszego życia, zacznijcie nowy. Teraz będzie lepiej, teraz naprawdę wszechświat oferuje Wam to, co najlepsze, więc wykorzystajcie to.
Te wagi, które kończą relacje, podjęły taką decyzję, no z kimś już sobie piszą przez internet. No ktoś jest. Ale to jest związek na odległość. Ta osoba może Was odwiedzić na koniec tego miesiąca, bądź tu waga odwiedzi tą osobę. Może być też tak, że chcecie się przeprowadzić bliżej tej osoby. Jeżeli poznaliście kogoś dopiero co, tuż, tuż, trochę się obawiacie, no czy ta osoba traktuje Was poważnie, czy jest gotowa do trwałego związku, jak na to zareagują dzieci, tak? Bo dzieci też trzeba przygotować. Czy ta osoba w ogóle będzie chciała mieć dzieci, na przykład jeżeli nie macie dzieci, tak? Jaki ma e, właśnie podejście do związku, do rodziny, czy jest to bardziej taka wolna relacja, niezobowiązująca, z ogromną tolerancją, czy jednak no już taka stabilizacja, więź, e, rodzina, dzieci i tradycja, w której żeśmy się wychowali. Dobrze, moi kochani. Zdrówko już powiedziałam. Jakaś uroczystość rodzinna w połowie czerwca, więc moje kochane wagi, no ktoś może do Was przyjechać. To może być byk, panna bądź koziorożec. Na pewno nie przyjedzie z pustymi rękami, więc tutaj e, będziecie się gościć. Możliwe jakieś wesele w czerwcu. Możliwy wspólny wyjazd na wczasy, na wakacje. Zwłaszcza jakieś górskie wędrówki. Jeżeli lubicie góry, to na pewno macie jakąś swoją taką najbliższą ekipę przyjaciół, znajomych, z którymi razem sobie wyjeżdżacie. Więc warto miło spędzić czas. Jeżeli się przeprowadzacie, bardzo ładne mieszkanie żeście znalazły, kochane wagi. Nie wiem, czy na wynajem, czy to jest wasze własne, ale tutaj na pewno piękne, słoneczne. Wydaje mi się, że to jest gdzieś domek na wsi, bądź na obrzeżach miasta. Poza tą aglomeracją takiego, takiej betonozy. E, ciche, spokojne, piękne miejsce e, w otoczeniu zieleni. Niektóre wagi e, no, mogą tutaj usłyszeć jakieś konkretne propozycje i to mimo, że jesteście po rozstaniu, pojawił się ktoś nowy, ta osoba bardzo się zaangażuje. Ja nie mówię, że to już będą zaręczyny, jakieś oświadczyny, coś takiego, ale chce z Wami ta osoba zbudować przyszłość. Jeżeli się uczycie, kochani, bądź przystępujecie w tym miesiącu do jakichś ważnych egzaminów, bądź składacie dokumenty, podania o przyjęcie na jakąś uczelnię, do jakiejś szkoły, już Wam mówię, że świetnie zdaliście i zostaniecie przyjęci. I to ma być, może być szkoła, gdzie trzeba będzie troszeczkę dalej dojeżdżać. Niektóre wagi dostaną stypendium, al, no, albo Wy, albo Wasze dzieci, tak? Może wnuki. Więc tak tutaj to wygląda. W podjęciu decyzji będziecie miały problem.
Bo to się wiąże z jakimiś wyrzeczeniami, więc tutaj coś kosztem czegoś. No jeżeli dobra praca, być może troszeczkę rodzina na tym ucierpi. Natomiast nie, nie skupiajcie się na tym, co już się nie udało, tylko skupcie się na tych dwóch kielichach, które jeszcze stoją. Dwa kielichy to jest e, porozumienie, to jest ugoda, to jest zawarcie jakiegoś układu. E, dobry pomysł, dobra współpraca. Więc skupcie się na tu i teraz, a nie na tym, co było, minęło i już nie wróci. Dużo się będzie działo w tym miesiącu, poznacie wiele ciekawych osób, będziecie brać udział w wielu zabawach, uroczystościach, w jakichś festynach, w jakichś piknikach. Będziecie w ruchu. Niektóre wagi tutaj też no, albo się odchudzają, albo ćwiczą intensywnie, bo widzę, że e, pracują nad swoją sylwetką. No, lato tuż, tuż. Pamiętajcie tylko, żeby nie ryzykować, tak? Bądźcie ostrożne i naprawdę mądrze podejmujcie decyzje. Nie pochopnie, nie na już, na łapu capu, tylko przemyśleć sobie temat, tak? Zwłaszcza jeżeli wchodzicie w nowe relacje. W stałych małżeństwach, relacjach. Jeżeli chcecie, aby wasz związek był szczęśliwy, trwały, żebyście się w nim odnaleźli i, i czuli satysfakcję, nie rozdrapujemy starych ran. Jeżeli kiedyś partner bądź partnerka coś wam zrobił, coś wam powiedział, sprawił wam jakąś przykrość, wybaczcie, zacznijcie od nowa, zobaczycie, poczujecie ulgę i naprawdę te relacje między wami się bardzo poprawią, bo wy, jeżeli wy w sobie nosicie jakąś złość, no to niestety no taką złością emanujecie na całe otoczenie, tak? I się nic nie układa. Jeżeli pogodzicie coś w sobie, wybaczycie, ja nie mówię, żebyście zapominali, ale wybaczyć, odpuścić, yy, włączyć inne emocje, zobaczycie, jak to będzie oddziaływać na, na waszych bliskich. W niektórych związkach pojawi się dziecko bądź temat dziecka, albo u was, albo w naszej, waszej najbliższej rodzinie. Może urodzi się y, córce, może synowi, może wnuczka. Gdzieś w najbliższej rodzinie może pojawić się dzidziuś. No dobrze, kochani, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, podróż się uda, dotrzecie do celu. Tutaj też zaangażowanie wagi w jakieś akcje charytatywne, jakąś pomoc, wolontariat, zwłaszcza rodzinom potrzebującym. Piękny gest, piękny cel, jeżeli zbieracie jakieś pieniążki, tutaj też powinniście bardzo szybko jakąś konkretną sumę uzbierać. No dobrze, moi drodzy, to chyba tyle.
Jeszcze jedna taka sytuacja tutaj jest. Jeżeli jesteś wago w związku z osobą, która ma rodzinę, macie romans, to już Ci mówię, że ta osoba zerwie z Tobą. Będzie Ci z tego powodu przykro, ale otrząśniesz się i w sumie uznasz, że dobrze się stało, bo ta osoba tylko wyświadczyła Ci przysługę, bo i tak chciałaś zakończyć krótkotrwały jakiś flirt bądź romans, tak? Więc tutaj też może być taka sytuacja, że bardzo długo nad tym się zastanawiałaś i ktoś Cię tutaj po prostu ubiegł, ale jednocześnie wyświadczył przysługę. Dobrze, moi kochani, zobaczmy, co nam tutaj powiedzą karty afirmacyjne. Więc praca będzie, yy, ci, co mają pracę, mogą awansować, jakieś wyjazdy służbowe, zagraniczne, jakieś nagrody, wyróżnienia, ukończenie jakichś projektów, yy, wyjazdy na wakacje, wyjazdy na jakieś takie krótkoterminowe wypady, praca z rodzinami, z dziećmi, związane z opieką, służbą zdrowia, szkolnictwem. No i nie ryzykujcie, tak? Jeżeli gdzieś tam po górach będziecie się wspinać, no widzę, że Wam się nic nie stanie, bo Wy tu jesteście sportowcami. Rycerz buław to jest osoba doświadczona, wygimnastykowana, porozciągana, <laughs> więc... Ale uważajcie, uważajcie, tak? Spokój, cisza, odpoczynek jest Wam teraz potrzebny. No i bawcie się dobrze na jakimś weselu czy na jakimś jubileuszu, bo też widzę, że jakaś uroczystość rodzinna. Dobrze, moi kochani, moje życie to zwierciadło. A widzicie, to jest to, co ja mówiłam. Jeżeli nosisz w sobie złość, odbija się to na innych. Ludzie, których spotykam, są jedynie moim lustrzanym odbiciem. Dzięki temu mogę się rozwijać i zmieniać. Piękna karta. Zwłaszcza w czerwcu obserwujcie zachowania innych ludzi. Jeżeli ktoś jest niepewny, zakompleksiony, przewrażliwiony, wydziwia, cuduje, marudzi, drażni Ciebie to, wago. Zastanów się, może ta osoba pokazuje Ci Twoje zachowanie w niektórych sytuacjach, gdzie nie zdajesz sobie z tego sprawy. Dałam taki przykład na paziu kielichów, bo on taki jest, tak? Bardzo się przejmuje wszystkim. Eee, ale to może chodzić zupełnie o coś innego. Więc czasami przyłapcie się na tym, że przyjrzycie się osobie, która do Was przyjeżdża, rozmawia z Wami, prowadzi jakiś biznes, chce z Wami współpracować. Ujrzyjcie w tej osobie siebie i wtedy zobaczycie, czy jesteście piękną duszą, dobrym człowiekiem, spełnioną osobą, czy może jednak jakiś tam chochlik w Was siedzi. I nad czymś trzeba popracować, zwłaszcza nad czymś, co będzie Was drażniło w danej osobie, bo to od razu podświadomość Wam zasygnalizuje, że to tak naprawdę Wy macie z tym problem.
I trzeba to przepracować. Kochani, to by było na tyle. Ja Wam życzę cudownego, słonecznego, spokojnego, pięknego czerwca. Nie ubolewajcie nad jakąś stratą. Trudno, stało się. No chyba że to chodzi o tęsknotę, bo wyjeżdżacie gdzieś, tak? I to, co mówiłam na początku, rodzina będzie tęsknić, ale zostawcie jakieś żale za sobą. Odetnijcie grubą krechą dotychczasowe życie i zacznijcie od nowa. Nowy etap, nowe możliwości, nowe perspektywy, szczęśliwy koniec, zwieńczenie czegoś, sukces, który zawdzięczacie sami sobie. Działajcie szybko i uśmiechajcie się. I tego Wam, kochani, życzę. Wszystkiego dobrego, sprawdźcie znak ascendentalny. Widzimy się na kolejnym filmie. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.